Za lada chwilę ten sygnalizator, o właśnie teraz pokazuje nam czerwony sygnał. Po jego wygaśnięciu zawodnicy ruszą do swojego ostatniego, trzeciego wyścigu.
Poszli!
W tym momencie na prowadzeniu Sebastian Kędziński, drugi jest Henryk Synoracki, trzeci Michał Kęsa, a czwarty Aleksander Goliński. Przypominamy Państwu, że zawodnicy mają do pokonania 6 okrążeń, z czego każde okrążenie to 1300 metrów. Panie Stefanie, musimy stwierdzić, że no, wygrywając dwa razy z Henrykiem Synorackim to wielka sztuka, bo jakby nie patrzeć, pan Henryk Synoracki jest aktualnym wicemistrzem Polski, wicemistrzem Europy, a także świata.
Tak, to jest trochę takie dziwne, ale Sebastian widocznie swój sprzęt przygotował nieco, nieco lepiej. I on chyba będzie zwycięzcą tych wyścigów w tej klasie. Ale jeszcze jest parę okrążeń, wszystko może się zmienić.
Oczywiście patrzymy na koło, ale także kibicujemy Aleksandrowi Golińskiemu, bo to chłopak, który stosunkowo najkrócej pływa w tej klasie, także można powiedzieć, że ciągle się uczy, ciągle się edukuje, a wszystko po to, aby, no, miejmy nadzieję, w niedalekiej przyszłości osiągać jak najlepsze wyniki.
Pływać w innych klasach, zdobywać sukcesy. Wszystko rodzi się powoli od właśnie takich klas, a potem kończy się na Mistrzostwach Świata Europy w klasach 500 czy 700. Charakterystyczna łódź, bo taka zielona, z daleka ją można poznać. A tymczasem dwaj wielcy mistrzowie Sebastian i Henryk są blisko siebie. Blisko siebie. Może tak trochę się bawią, może tak trochę Henryk tak czatuje, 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 żeby w ostatniej chwili zaatakować Sebastiana Kędzińskiego. Zobaczymy, jak oni to rozegrają. Bo Heniek Synoracki to stary mistrz, stary lis. Pewnie czatuje na odpowiedni atak.
Oboj zawodnicy w tym momencie mijają klub żeglarski Kotwica. Kolejna boja zwrotna i w tym momencie będą już pokonywali czwarte okrążenie z sześciu zaplanowanych. Obserwujemy oczywiście zmagania w klasie F-125, ale kątem oka spoglądamy także na pomost, a tutaj także trwają przygotowania do ostatniego, trzeciego już w dniu dzisiejszym wyścigu w klasie OSY 400. A po tym wyścigu mam tu na myśli klasę OSY 400. No ogromne, ogromne emocje czekają nas, albowiem będziemy oglądali czwarty, ostatni wyścig w klasie 500.
W sumie jeszcze nie wiadomo, kto te zawody w klasie O500 Mistrzostwa Europy wygra. Jest paru kandydatów. Największymi kandydatami do zwycięstwa jest Marcin Zieliński i Słowak Jung. Zobaczymy, jak będzie. Jeszcze dwa wyścigi i koniec zawodów. Czekają nas na samym końcu ogromne, niezwykłe motorowodne emocje.
No widzimy, pan Henryk Synoracki znacznie, znacznie tutaj przyspieszył, także zobaczymy, jaki będzie tego finał, albowiem to jest ostatnia prosta, ostatnia prosta w tym okrążeniu. Chyba jednak pan Henryk, chyba jednak pan Henryk Synoracki zwycięzcą ostatniego biegu na naszym rogozińskim akwenie. Wielkie brawa dla legendy polskiego sportu motorowodnego, pan Henryk Synoracki.
O pół długości łodzi. Może to przypadek, może to walka, a może tak się umówili. Dwaj wielcy mistrzowie, rutyniarze. Zwłaszcza
Obserwujemy w tym momencie łódź numer 52, Michał Kausa, który tym samym także kończy już uczestnictwo w trzeciej motorowodnej eliminacji Mistrzostw Polski w klasie F-125. Teraz oczywiście okrążenie bezpieczeństwa i będziemy oczekiwali i przyglądali się występom w klasie OSY 400. Wielkie brawa także dla Aleksandra Golińskiego. Udało się pokonać wszystkie 6 okrążeń, a dla niego na pewno jest to bardzo cenne doświadczenie.